Cześć, witam serdecznie w kolejnym odcinku. Kolejny ładunek. Jak widać, spożywka tym razem. Mleko w kartonie różnego rodzaju. Jak widzicie, jest to kolejny ładunek, który nie jest zabezpieczony pasami. No, z wiadomych względów, nie będę tutaj się rozwijał. Ale zabezpieczenie towaru, zabezpieczenie ładunku to nie tylko pasy. Jak widzicie, listwy rozporowe, listwy aluminiowe i z przodu tam, jak widzicie, albo nie widzicie, zaraz wam pokażę bliżej, są worki sztauerskie. Są to worki wykonane z kilku warstw takiego bardziej mocnego, wodoodpornego papieru. W środku jakby jest taki wewnętrzny materiał z takiej bardziej wytrzymałej folii. Do czego te worki służą, jak się można domyśleć, umieszcza się je w wolnej przestrzeni między ładunkami, napełnia się je sprężonym powietrzem i w ten sposób napompowane worki dostosowują się do kształtu przestrzeni, którą wypełniają, zapobiegając tym samym przemieszczaniu się ładunków. Taką ciekawostkę Wam powiem, że niektóre z nich, zależy od producenta ogólnie, wytrzymują nacisk nawet 30 ton. Są bardzo odporne na warunki atmosferyczne. Wytrzymałość między minus 25 do nawet plus 65 stopni. Także tak to wygląda i zaraz Wam pokażę, gdzie jestem i gdzie będę miał rozładunek. A jestem dokładnie w okolicach Berlina, w centrum logistycznym Rewe. Tutaj będę miał rozładunek. Na 9:30 mam awizację. Przyjechałem troszkę wcześniej, przed 8, chyba za 10 ósma. Byłem już się zameldować. Jest godzina 8:26 dokładnie. Dostałem takiego pagera. Tutaj mamy się wyświetlić numer rampy. No i zobaczymy, co będzie dalej. Pierwszy raz tutaj jestem, także, ale mniej więcej wiem, czego się spodziewać. Poczytałem troszkę informacji na goglach. Trzeba samemu tutaj rozładować towar. No, także na razie czekamy.
I rozładowany. Dokładnie 48 minut mi zajęło rozładowanie 28 palet. Rozładunek paleciakiem elektrycznym. Także teraz czekam na kontrolę. Sprawdzą towar i dadzą papiery. Będę wyjeżdżał stąd. Po kontroli wszystko się zgadza. Papiery podbite. 20 minut czekałem na papiery. Muszę jeszcze tutaj gdzieś stanąć i pozamykać sobie z tyłu wrota. Ogólnie myślę, że nie ma tragedii. No tu jest też nieraz loteria z tymi logistykami. Jest godzina 11:40. O 8 przyjechałem. No 9:30 miałem awizację też, no to 9, 10, 2 godziny niby. Ogólnie myślę, że tu nie ma tragedii. Czytając niektóre opinie na temat tej logistyki, no to powiem szczerze, że spodziewałem się, że będzie gorzej. Gorzej na pewno będzie im bliżej świąt. Im bliżej świąt, to wiadomo, większy ruch, większe zapotrzebowanie, więcej rozładunków, także kto jeździ po takich logistykach, na pewno coś o tym wie. Idę zamknąć z tyłu drzwi. Jeszcze coś chciałbym wam powiedzieć. Dobra, pozamykane, wszystko gra. Jeszcze kontrola na bramie wyjazdowej. Domyślam się, że tam będzie trzeba otworzyć drzwi z tyłu. A w sumie mogą nie zamykać. A, dobra.
No i co? Akurat tutaj, jak i w większości takich logistykach, kierowca jest odpowiedzialny za rozładunek, za obsługę ramp. Oczywiście obsługa rampy to nie jest nic trudnego. A powiedziałem to dlatego, że nieraz możecie się spotkać, nieraz się spotkacie z taką sytuacją, że na przykład obsługą rampy zajmuje się tylko pracownik firmy i to jest napisane nieraz grubymi literami. Także taką ciekawostkę. No wiadomo, co firma to inne przepisy i takie tam inne rzeczy. Ogólnie firma bardzo duża, jak widać, chyba 200 ramp jest. Gdzie tu się teraz wyjeżdża? Chyba tu na prawo. Chyba tak, bo tu jest parking. Toaleta jest, prysznic, można się wykąpać czysto. Parking bardzo duży. Można stać na noc, oświetlony, z tego co tam czytałem opinię. Tylko że no dosyć głośno może być na takim parkingu, bo wiadomo, dużo chłodni przyjeżdża do takich logistyk też z różnymi innymi ładunkami. No dobra, nie będę już wam marudził. Trzymajcie się ciepło. Pozdrawiam serdecznie, cześć.